Myślę, że zaczynamy. Basia też ogląda. <laughs> Ściskam ją mocno. <laughs> Mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy. <laughs> Dobrze, z takich ogłoszeń. Chciałabym zacząć od ogłoszeń, z których jesteśmy bardzo dumni jako Logopedyczne S O S, bo uda się w tym roku, mam nadzieję, przeprowadzić dwa szkolenia. Pierwsze będzie to szkolenie z komunikacji alternatywnej, które zostało przeniesione z marca na maj, na ostatni weekend maja, trzydziesty trzydziesty pierwszy, zapraszamy. A drugie szkolenie, wczoraj dopinaliśmy ostatnie szczegóły, będzie to szkolenie z terapii bilateralnej. Pierwsze miało miejsce w zeszłym roku we wrześniu i cieszyło się ogromnym powodzeniem. Dostaliśmy bardzo ogromnego, czy bardzo fajnego feedbacka, że było wszystko super, że szkolenie się podobało, że cała organizacja była ekstra, więc poprosiliśmy Agnieszkę Samuś, żeby zorg-, żeby przeprowadziła szkolenie jeszcze raz. I, em, chciałabym tylko nami-, nadmienić, że jakby naszą misją jako Logopedyczne S O S tworzenie, e, prowadzenie szkoleń jest takie, że zapraszamy jakby tylko te osoby, u których, z którymi ja miałam jakiś kontakt, ale które wiem, że po tych szkoleniach będziecie mieli jakąś konkretną wiedzę, którą będziecie mogli przełożyć na, na swoją, e, terapię i pracę z, z dziećmi. E, to pierwsze ogłoszenie, a drugie myślę, że już powolutku możemy zacząć. Mam, em, dzisiaj dla Was, em, informacje dotyczące trzeciego miesiąca rozwoju niemowlaka, co tutaj się dzieje ważnego, jakie aspekty powinniśmy brać pod uwagę. I, em, mam nadzieję, że obejrzeliście sobie pierwszy filmik, znaczy pierwszy live, który miał miejsce dwa tygodnie temu. W zeszłym tygodniu nie było live ze względu na to, że były święta i nie chciałam jakby zakłócać spokoju świątecznego. Wiem, że one, te święta były inne niż zwykle, e, ale mimo to stwierdziłam, że to nie jest dobry moment na live. A dzisiaj, em, dzisiaj będzie mowa o trzecim miesiącu. E, dobrze, więc zaczynamy. Em, chciałabym troszeczkę powrócić jakby do początku, dlatego że jeden z psychiatrów, Fleshing, już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, e, uważał, że w chwili narodzin zmielinizowane są pierwotne okolice czuciowe i ruchowe, a więc obszary kory mózgowej odpowiadające za pierwsze przetwarzanie informacji wzrokowych, słuchowych i dotykowych oraz wykonywanie ruchów. E, dlatego tak ważne są te doświadczenia, jakie zapewnimy niemowlakowi w tych pierwszych dniach, w tych pierwszych miesiącach. Dlatego ja tak zawsze podkreślam w tych wszystkich moich nagraniach, e, jak ważną rolę odgrywa tutaj pielęgnacja niemowlaka, Jak ważne jest to, jak bierzemy niemowlaka, jak odkładamy, jaką pozycję mu zapewnimy, jaką pozycję zapewnimy mu podczas karmienia. Ale też jak ważne jest, jak mówimy do niemowlaka, jakich słów używamy, że właśnie te słowa mają być dobrane do jego umiejętności i że te słowa, które wypowiadamy, mają być prostej budowie, o prostej strukturze. Dlaczego? Ano dlatego, że na samym początku przetwarza tylko, niemowlę przetwarza tylko te proste struktury, a poprzez dojrzewanie odpowiednich struktur mózgowych i dostarczanym bodźcom potrafi zapamiętać te proste struktury i zbudować na ich podwalinach te bardziej złożone. I to pozwala mu na to, żeby od samego początku nawiązywać kontakt, budować relacje z osobą dorosłą oraz tak naprawdę tworzyć przywiązanie. I to gwarantuje nie, nie tylko prawidłowy jego rozwój, ale też buduje tą relację z osobą dorosłą na samym początku, ale też ta relacja, po, po, to, potem tą relację też widać w jego dorosłym życiu. I pierwszym etapem jakby takim komunikacyjnym, o którym mówiliśmy w, w nagraniach tydzień temu i dwa tygodnie temu, jest jakby płacz, tak? Poprzez płacz dziecko się z nami komunikuje. On z każdym dniem zaczyna się różnicować. Wiemy, kiedy dziecko płacze, jak jest głodne, kiedy płacze, jak chce być przytulone, a kiedy płacze, gdy po prostu ma mokro. I to buduje u niego takie poczucie bezpieczeństwa i daje mu sygnał zaspokojenia jego potrzeb. A to zaspokojenie powoduje obniżenie automatycznie stresu, a jak nie mamy stresu, to automatycznie też nasz mózg przyswaja nowe informacje. I kolejnym takim, najpierw jest płacz, czyli taką formą komunikacji dziecka, a drugą jest jak naj, są jego jakby miny, które są prześmieszne, które po prostu czasem mamy wrażenie, że możemy godzinę spędzić na to, żeby patrzeć, jak niemowlę niby się uśmiecha, niby robi takie grymaski na naszej, na buzi. Te wszystkie sygnały, te właśnie grymasy, te miny są bez żadnej zewnętrznej prowokacji. Często rodzice mi mówią w pierwszym bądź drugim miesiącu, jak przychodzą na konsultację, że mają wrażenie, że, to dzie- że, że dziecko się już do nich uśmiechnęło. To jeszcze nie jest ten uśmiech, na który czekamy i o którym za chwilę powiemy. To jest, to jest uśmiech endogenny, który wynika, z, który pojawia się bez żadnych zewnętrznej prowokacji. To jest jakby taki wynik takiego spięcia mięśniowego, który po prostu powoduje unoszenie się lub o, obniżenie napięcia w pewnych obszarach mięśniowych.
I w tym trzecim miesiącu najważniejszym takim aspektem jest uśmiech społeczny. Jest to aspekt, na który rodzice bardzo czekają, który daje też informację rodzicom, że dziecko jest, jest spokojne, jest bezpieczne i że czuje się z nami dobrze. I jak najbardziej uśmiech społeczny można um, uznać jako pierwszą rozmowę, jaki taki pierwszy dialog i ta wymiana uśmiechu stymuluje dziecko do powtarzania. I mamy wrażenie, że im dłużej się uśmiechamy nad dzieckiem, im szerzej ten uśmiech prezentujemy, tym um, dziecko powtarza i jest szansa, żeby nam e, odpowiedziało szybciej. Kolejnym jakby takim etapem w tym trzecim miesiącu, jakby kontynuacją z tego drugiego miesiąca jest rozwój czopków w plamce, który odpowiada za ostrość widzenia i rozpoznawania barw. I tutaj dzieci jak najbardziej cały czas wpatrują się w naszą twarz, tylko już zaczynają zauważać kolejne elementy. Zaczynają jak najbardziej cały czas się wpatrują raz w oczy, które się szeroko otwierają albo zamykają, albo poprzez nasze brwi, które się marszczą, unoszą lub opadają, naszą buzię, która non-stop jest w ruchu, oraz zaczynają w końcu zauważać nasz nos. Czyli już mamy trzy elementy, na które jakby sobie sekadują ten wzrok, żeby powolutku jakby patrzeć i obejmować wzrokiem całą naszą buzię. Badania pokazały, że dzieci podczas czuwania to jedną czwartą godziny spędzają właśnie na obserwacji, na śledzeniu tych naszych poszczególnych elementów na naszej twarzy. I oprócz naszej twarzy dzieci zaczynają zauważać też obrazy, obrazy dobrze kontrastujące się z tłem, znajdujące się w bliższej lub dalszej odległości dziecka i, mm, i może to być źródło światła, e, obrazy, które wis-, wiszą na ścianie lub zawieszone zabawki. I y, kolejnym etapem u dzieci, y, które świadczy o tym, że powoli to wszystko się z sobą zaczyna integrować, jest to, że one zaczynają śledzić, śledzić obraz, śledzą obraz znikający z pola widzenia oraz obracają głowę za przedmiotami lub osobami. I to śledzenie następuje w poziomie, pionie i po kole. One również potrafią przenosić wzrok na źródło dźwięku znajdujące się w bliskiej odległości. Czyli dla nas to jest taki sygnał, że słuch i wzrok przygotowują się do nabywania funkcji językowych. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy mówili do dziecka. I tak jak powtarzałam Wam na ostatnich nagraniach, ta mowa ma być powolna, mamy szeroko otwierać buzię i mówić zdaniami prostymi.
Nie mówimy, nie mówcie, znaczy nie używamy słów takie, takich, które są takie zdrobnień, które są zdrobnieniami, bo traktujmy nasze, naszego niemowlaka jak człon, jak po prostu osobę naszego partnera komunikacyjnego. I dzięki temu, że będziemy do niego mówić, dostarczamy mu materiał językowy, na podwalinach którego buduje swój własny system językowy. Opisując świat, każde nasze słowo opisuje daną emocję, na które dziecko nastawione jest szczególnie w tym pierwszym miesiącu, szczególnie w tych pierwszych chwilach, kiedy ten jego układ nerwowy dopiero się tworzy, dopiero te połączenia powolutku sobą ewoluują. I ta relacja oparta na komunikacji stanowi podstawę rozwoju poznawczego i społecznego dziecka. I były przeprowadzane takie badania, gdzie porównywano dwa rozwoje. W pierwszym domu było niemowlę, które słyszało tylko i wyłącznie dźwięk płynący z telewizora bądź z radia, a w drugim było porównywane niemowlę, do którego były przesyłane komunikaty mówione. I okazało się, że, że różnica była bardzo duża, że tych komunikatów była miliony różnicy między tym domem, gdzie mówiono do niego głosem, a tym domem, gdzie, gdzie mówiono, gdzie tylko był słyszalny dźwięk telewizora, bo te dźwięki dla niego były albo za szybkie, albo za bardzo skomplikowane i tak naprawdę niemowlę słyszało bardziej szum niż dźwięki, które były mm, skierowane do niego. Więc pamiętajmy, mówimy powoli, spokojnie dobieramy zasób słownika zgodny jakby z zapotrzebowaniem dziecka. Jak mamy stymulować te wszystkie funkcje? Jak mamy powodować, żeby ten uśmiech społeczny pojawił się? Jak mamy prowokować, żeby to wpatrywanie się w nas było coraz bardziej takie celowe? I jak prowokować to śledzenie, które potem będzie nam potrzebne do wyższych funkcji wzrokowych? Po pierwsze, pochyl się nad dzieckiem. Jeżeli potrzeba, połóż rączkę na jego klatce piersiowej, da mu to informację taką, uwaga, coś tu będzie się działo i, i wtedy do niego zacznij się uśmiechać, zacznij pochylać głowę. Momencik, bo tutaj coś mi się przełączyło. O, teraz powinno być ok. Zacznij do niego się uśmiechać, poruszać się powoli na jedną stronę i na drugą stronę i wtedy ten ruch i ten, ten ruch przede wszystkim naszego ciała i ruch naszej, naszych artykulatorów sprowokuje, że dziecko automatycznie będzie bardziej skupione na, na tym, co do niego prezentujemy. E, To pierwsza rzecz. A druga rzecz, oprócz tego uśmiechu rób naprzemiennie. Uśmiechaj się i dzióbek. Uśmiechaj się i dzióbek. Jeżeli potrzeba, dołącz ruch. Jeżeli nie ma potrzeby, to zostaw, zostań w pozycji statycznej i tylko uśmiechaj się szeroko i rób dzióbek. I po trzecie, zacznij śpiewać kołysanki albo mów e, rymowanki i powolutku odchylaj się, e, odchylaj się, mm, oddalaj się od dziecka. Tak, żeby zaczął szukać nas, nas, żeby szedł za naszym dźwiękiem. I pamiętajmy, że wszystkie te stymulacje wykonujmy raz na jedną stronę, czyli chowajmy się raz na jedną stronę i chowajmy się raz na drugą stronę, bo wszystkie rzeczy, które prezentujemy dziecku, pamiętajmy, żeby były dawane symetrycznie. Także nie, że tylko mamy łóżko przystawione do ściany i tylko z jednej strony możemy się schować. Absolutnie nie. Odciągamy to łóżko od tej ściany i raz zaczynamy mówić do dziecka centralnie i powolutku się chowamy, a drugi raz zaczynamy mówić i chowamy się po drugiej stronie, żeby zaczął obracać główkę na jedną stronę i zaczął obracać główkę na drugą stronę. Jeżeli chodzi o przedmioty, to jak najbardziej również możemy stymulować naszego niemowlaka. Możemy przesuwać nad, przedmioty nad głową dziecka. E, mogą to być przedmioty takie bardzo wyraźne, okrągłe albo owalne. Pamiętajmy o tych trzech kolorach, jakie dziecko dodatkowo widzi oprócz tego białego, czarnego. Jest jeszcze czerwony, żółty i pomarańczowy. E, lub mogą to być też książeczki lub karty kontrastowe. I jeżeli chcemy stymulować nasze dziecko, to będzie mój pomocnik dzisiaj. Jeżeli chcemy stymulować dziecko, to pamiętajmy, żeby te karty, nie wiem, czy go widać, widać mojego misia?
Opóźnienie jest trochę tylko.
Mam nadzieję, że go widać. Bo nie mogę się przyzwyczaić do tego opóźnienia, które występuje na Facebooku. To pamiętajmy, żeby te karty nie prezentować dziecku tutaj, bo ono przechylając się do tyłu nie ma żadnej funkcji, tam nic nie ma. Pamiętajmy, żeby te karty prezentować dziecko tutaj, żeby mógł dźwigać powoli główkę w tą stronę, bo tutaj też będziemy przywieszać mu zabawki i tutaj rączki będą też prowokowane do wyciągania. Więc te wszystkie rzeczy, które chcemy prezentować dziecku, pamiętajmy, żeby były na wysokości jego klatki piersiowej, jego pępka, żeby ta stymulacja przebiegała prawidłowo. I jeżeli mamy problem, w sensie takim, że zauważamy, że to dziecko nie, nie zwraca uwagi na te nasze bodźce, że, że twarz super reaguje, ale na przedmioty bądź karty już słabiej, to wtedy powolutku zacznijmy stymulować środek ciała, tak? Przybliżajmy te karty i oddalajmy, przybliżajmy, oddalajmy i dopiero od środka zaczynamy prowokować raz na jedną stronę, raz na drugą stronę i dopiero po jakimś czasie zaczynamy prowadzić ten widokrąg, tak? Od prawej do lewej strony. Jeżeli jest problem, pamiętajmy, że zawsze możemy tą kartę wprawić w ruch, żeby jeszcze bardziej sprowokować percepcję wzrokową do skupienia i do, do podążania za tym, co, co mamy dla naszego małego misia, małego niemowlaka. I e, dobrze. I jeżeli na przykład nie mamy takich kart kontrastowych, to nie zachęcam do zakupu. zakupu. Uważam, że fajnym pomysłem będzie zrobienie ich samodzielnie. Ja akurat mam karty z pani profesor Cieszyńskiej, ale rodzicom proponuję, żeby sami porobili właśnie takie, takie spirale na różnych tłach, takie pasy po prostu narysowane na, w różnych odległościach od siebie, żeby powolutku włączyć te kolory, które są dla dziecka teraz jak najbardziej czytelne, ale żeby po prostu było coś innego. Tak, różne spirale, różne pasy i szachownice. Tak, to będzie dla niego bardzo ciekawe i bardzo interesujące. Więc jeżeli na przykład mamy dwie książeczki tylko, bo stwierdzamy, że więcej nie, bo się jakby nie opłaca, bo dziecko jakby szybko rośnie, jakby w tym pierwszym miesiącu śpi, w drugim miesiącu bardziej skupi się na naszej twarzy i kup-, mamy tylko jedną bądź dwie, to narysujmy sobie sami, stwórzmy sami sobie takie karty, a będzie to na pewno bardzo atrakcyjne dla naszego niemowlaka. A jeżeli chodzi o stymulację dźwiękami, to pamiętamy, mówimy powoli, otwieramy szeroko buzię i na początku skupmy się bardzo na samogłoskach. Wymawiajmy te samogłoski pod różnymi, pod różną, w różnej wysokości, tak? Raz mówmy cicho, a, a raz mówmy głośno. A! Tak samo z innymi samogłoskami. I, U, O, O. Albo róbmy też ciągi samogłosek. A, O, I.
To będzie dla dziecka bardzo ciekawe i gwarantuję Wam, że skupienie na naszej buzi będzie niesamowite. To ta właśnie zmiana dźwięków spowoduje taką mega koncentrację, bo ono za każdym razem będzie ciekawe, czy ten głos będzie nisko, czy będzie wysoko i cały czas będzie wpatrywał się w naszą buzię. I automatycznie mówiąc poszczególne samogłoski, tak jak wcześniej powiedziałam, cały czas mamy ruch artykulatorów, czyli nasze, na naszych ust, oraz podnosimy, zamykamy albo rozciągamy oczy, podnosząc i, i opada, opadając automatycznie brwi. Więc to dla dziecka naprawdę będzie bardzo ciekawe. Czyli mogą to być samogłoski, ale też już mogą być to ciągi sylab, jak ba, bo, by, be, albo pa, po, pu. Pamiętaj, żeby to wszystko było powoli. Jeżeli chcesz znowu włączyć ciąg sylab, pamiętaj, żeby one też były w jakimś czasie. Nie tak szybko pa, po, pu, pe, py, bo dla niego to nie będzie zrozumiałe. One mają być powoli wypowiadane przez ciebie. Ma być pa, po, pu, py. Tym zauważysz i dostosujesz sobie czas do reakcji dziecka. Kiedy będzie ciekawy i mocno skupiał wzrok, wydłuż jeszcze moc, jeszcze bardziej realizację tych sylab. Jeżeli to skupienie będzie troszeczkę niższe, przyspiesz, ale nigdy jak z, jak, jak z pistoletu. Absolutnie tego nie, nie zalecam i nie rekomenduję. Bardzo powoli pamiętaj, żeby te wszystkie dźwięki do dziecka docierały. I najważniejsze, o czym chciałabym, żebyśmy pamiętali w tym trzecim miesiącu, jest to, że nazywamy czynności pielęgnacyjne. Używamy do tego trzecią osobę liczby pojedynczej, jak mama ubiera, mama nakarmi, mama przebiera. To są jakby najważniejsze sygnały dzięki tej powtarzalności, bo te czynności wykonujemy w ciągu dnia bardzo dużo i I to zagwarantuje, że ta powtarzalność, ta prosta struktura zostanie przez niemowlaka bardzo szybko zapamiętana. I myślę, że na dzisiaj tyle z tych najważniejszych rzeczy dotyczących trzeciego miesiąca życia niemowlaka. Jeżeli macie jakieś pytania, to, to je chętnie na nie odpowiem. Hmm?
Chwilkę na nie zaczekam, a jeszcze w międzyczasie powiem, że został wysłany mail do wszystkich osób, które pobrały S O S rozwoju dwunastu miesięcy z prośbą o taki feedback, bo chciałabym, żeby te karty były takie bardzo czytelne i bardzo przydatne dla rodziców, dla terapeutów, żeby też obniżyły taki lęk i niepokój rodziców dotyczących rozwoju niemowlaka. Więc jeżeli ktoś z Was dostał maila, to bardzo proszę o odpowiedź. Tam jest krótkich dziesięć pytań, najczęściej do zaznaczenia, czasem tylko do wpisania, jeżeli tylko będziecie miały, mieli ochotę. A da mi to bardzo dużą, bardzo ważną informację, co poprawić, co zostawić, co rozbudować. I, i oczywiście, jeżeli karty zostaną poprawione, to do wszystkich zostaną też odesłane jako, jako prezent od nas już tak bardzo zmodyfiko-, już w wersji zmodyfikowanej. To za dziś Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia za tydzień na czwartym miesiącu.